Kochani, gimnastyka. Gimnastyka, bardzo ważna część dnia. Musimy się rozruszać. Wdech, wydech. Poruszamy się lekko na boczek. Raz, dwa, trzy. Troszeczkę odchylamy do tyłu. Cztery, pięć, sześć. Dłonie w dół, z tyłu na uda i jeszcze niżej. Raz. Dłonie raz, raz jedna wyżej, raz druga i niżej. I raz, i dwa. Podchodzimy pod górę. Wdech, wydech. Rozgrzewamy mięśnie szyjne. Głowa na bok, na ramię. Kilka oddechów. Wyprost. Wdech, wydech. Druga strona. Na drugie ramię głowa opada. Trzy, cztery, pięć. Ćwiczymy sobie powoli. Wdech, wydech. Opuszczamy głowę w dół. Wciągamy mięśnie brzucha, barki są opuszczone. Lekko poruszamy głową w jedną i w drugą stronę. Rozluźniamy. I powoli, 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 powoli góra. Wdech, wydech. Głowa do tyłu. Obserwujemy sufit. Powoli wracamy do pozycji wyprostowanej. Oddychamy i powtarzamy cały cykl ćwiczeń rozluźniających szyję. Głowa na bok i kark, co jest bardzo ważne. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wyprost. Druga strona. Wyprost. Głowa w dół. Wciągamy mięśnie brzucha i opuszczamy barki. Powoli prostujemy się i odchylamy głowę do tyłu.
Wyprost. Lekko się rozluźniamy, umieszczamy obydwie dłonie nad obojczyk, dociskamy, głowa w bok, do tyłu, broda wysoko. Obserwujemy niebo. Półokręgiem przechodzimy na drugą stronę, głowa w drugą stronę, bok, tył, broda wysoko i niebo. Kilka oddechów. Jak mamy problemy z opadającą y, częścią twarzy, grawitacja, to ćwiczymy częściej to ćwiczenie. Przechodzimy na drugą stronę. Ono wzmacnia tutaj mięśnie podtrzymujące to, co opada. Bok, tył, broda wysoko i niebo. Powoli przechodzimy do przodu, rozluźniamy barki. Raz, dwa, trzy i do tyłu. Raz, dwa, trzy. Na jedną stronę i na drugą. I raz, i dwa, coraz niżej. Cztery, pięć, ale nie pochylamy się. I teraz kręcimy biodrami w jedną stronę. Cztery, pięć i drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze niżej. Chwytamy okolice kolan i kręcimy do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pochylamy się. Raz jedna noga, kolano do przodu, raz drugie. Raz, dwa, plecy proste, trzy, cztery, pięć. Nie pochylamy się za głęboko, żeby krew nie napływała nam do głowy. Wdech, wydech, wdech, wydech. I powoli wracamy do pozycji wyprostowanej. A teraz mocniej prostujemy nogę przy powrocie. Hop, dwa, trzy, cztery i pięć. I wdech, i wydech. A teraz usiądźmy sobie na macie.
Jak jesteśmy na materacu, to też dobrze. Chodzi o to, żebyśmy ćwiczyli obojętnie, <laughs> czy siedzimy na materacu, czy na ma-, ma-, czy na macie. Wdech, wydech. Chwytamy w ten sposób kolana i raz jedno do jednego kolana, raz do drugiego. Hop, hop. Pochylamy się, nie musimy dotykać kolan. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozciągamy sobie po prostu mięśnie długie pleców. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. No i rozluźnijmy sobie biodra. Stopa do stopy. I poruszamy leciuteńko kolanami. Wdech, wydech. Rozluźniamy stawy biodrowe. Plecy mamy proste. Do, przysuwamy stopy bardziej do siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze bliżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. No to teraz jeszcze długie mięśnie pleców sobie mocniej rozciągniemy. Jesteśmy w klęku podpartym i w mostku i głowa do góry. I w dół. I góra. I dół. I góra. I dół. Wdech, wydech. Łączymy sobie palce stóp długie i rozciągamy się. Siadamy na piętach i bujamy się od jednego kolana do drugiego. Dłonie zostają z przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Do tyłu. Raz, dwa. Mocno do tyłu. Trzy, cztery, pięć i przód. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I dobrze. I teraz kładziemy się na macie i dołączają do nas wszyscy ci, którzy leżą i którzy z różnych przyczyn nie mogą uczestniczyć w pierwszej części naszej gimnastyki. I jedzie, jesteśmy sobie bardzo wygodnie ułożeni.
I rozciągamy się. Nogi do przodu i ręce. Rozciągamy się na całą długość, a następnie lekko podnosząc głowę trzepiemy boki maty. Raz, dwa, trzy, głowa lekko podniesiona, cztery, pięć. Kładziemy się. Wdech, wydech. Jeszcze raz, lekko unosimy głowę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się, lekko się rozluźniamy. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i kładziemy się. A teraz stopa jedna wyprostowana, też ważny punkt naszej gimnastyki. Stopa wyprostowana jedna, a stopa druga zgięta. I zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy na boki i do środka. Tak. I teraz obydwie nogi, stopy mamy. Palce stóp ciągną nas do przodu, a potem z powrotem. Raz, dziesięć razy, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wdech, wydech. I rozluźniamy. Młynek na boczki i młynek do środka. A teraz w tempie jedna stopa wyprostowana, druga zgięta. Dłonie mamy w pasie i ruch wychodzi z biodra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i rozluźniamy. Wdech, wydech i do środka. Nogi leżą sobie wygodnie, a teraz jedna jest uniesiona i kręcimy kółeczko na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zatrzymujemy i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zatrzymujemy i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, <clears throat> wydech.
Wracamy do pierwszej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopa się zatrzymuje i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i środek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Noga odpoczywa. Wdech, wydech. Rozluźniamy. I ostatni raz. Pierwsza noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie i środek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Środek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy się. Przytulamy kolana do siebie, masujemy kręgosłup, rozluźniamy nogi. Raz, dwa, trzy kółeczka w jedną stronę i raz, dwa, trzy kółeczka w drugą stronę. Kładziemy sobie stopy na matę. Jesteśmy na paluszkach i tak eleganckim kroczkiem pięć kroczków na palcach, a potem przechodzimy na, na pięty. Raz, uderzamy mocno, trzy, cztery, pięć, pięty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech. Wracamy do pośladków. Najpierw pięty pięć, a potem palce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, palce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy stopy. Kładziemy stopy na macie. Wdech, wydech. Powtarzamy ćwiczenie na palcach. Raz, uderzamy mocno. Dwa, uruchamiamy limfę. Trzy, cztery, pięć, pięty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Rozluźniamy troszeczkę stopy. I wracamy. Wracamy. Pięć pięty, pięć palce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć palce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i ulubione nasze ćwiczenie, rozmasowywanie. Raz, dwa, trzy razy w jedną i raz, dwa, trzy razy w drugą stronę. Wdech i wydech. Stawiamy sobie najpierw stopy na macie. Wdech, wydech, stopy sobie zjeżdżają na całą długość nogi. I teraz ręce. Ręce zaciskamy w pięść i boksujemy do góry. Raz. Barki opuszczone. Dwa. Powoli najpierw. Trzy, cztery, pięć. A teraz na boki. Na jedną stronę i na drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, przerywamy, żeby się nam w głowie nie zakręciło. Wdech, wydech. A teraz te pięści do przodu i do tyłu. Mocno rozciągamy. Raz i dwa. Rozciągamy brzuch. Trzy. Mocno do tyłu. Cztery. Pięć. Dłonie nam macie z obu stron bioder. Wdech, wydech. A teraz ręce. Dłonie wnętrzem do siebie i góra dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy dłonie. Wdech, wydech. A teraz dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wdech, wydech. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Podkładamy sobie obydwie dłonie pod potylicę. Głowa wygodnie leży sobie w koszyczku z naszych dłoni. Rozstawiamy lekko łokcie, tak żeby tylko kątem kąt oka je móc obserwować. Ale nie ciągniemy teraz głowy do przodu dłońmi. Głowa sama idzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. A teraz okrągłe plecy i na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy się. Wdech, wydech. Okrągłe plecy i boki. Raz, dwa, trzy, Cztery, pięć. Wdech, wydech i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ręce wzdłuż ciała. Wdech i wydech. Rozstawiamy lekko stopy i na boki. Raz, ale teraz dociśnijmy mocniej. Kolano prawie że na kolano, dłoń na kolanach, ręka druga w bok. Patrzymy w jej kierunku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Wracamy na pierwszą stronę. Góra ciała leży sobie spokojnie, tylko głowa się porusza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I ostatni raz. I druga strona. I jesteśmy, leżymy sobie spokojnie, wdech, wydech. Nogi teraz na matę. Odchylamy lekko głowę do tyłu. Ciężar ciała przenosimy na ręce i bujamy się lekko odchyloną głową, leciutko kręcimy, wzmacniamy sobie, ale ciężar ciała jest na rękach. Cztery, pięć i druga strona. Chodzi o wzmocnienie mięśni szyi i o y, rozluźnienie jej trochę. Wdech, wydech, wdech, wydech. Przysuwamy sobie stopy jeszcze bliżej i jedziemy do góry. Dłońmi do szczytu, do kolan, napięty brzuch i powoli, powoli zjeżdżamy w dół. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Wytrzymujemy i zjeżdżamy w dół. Wdech, wydech. I jeszcze raz.
I zjazd w dół. Wdech, wydech. Przyciskamy jedno kolano do siebie, druga noga wyprostowana nad matą. Wytrzymujemy wdech, wydech, wdech, wydech i zmiana. Raz, dwa, trzy. Nie kładziemy nogi, ona po prostu sobie zawisa. Mięśnie brzucha boczne napięte. Druga strona. Powrót. I jeszcze jeden. I jeszcze jeden. I rowerek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy się. Kręcimy sobie kółeczka w jedną stronę i w drugą. Wdech i wydech. A teraz jeszcze przekręćmy się może na brzuch. Ważny punkt programu, wzmacnianie stawów kolanowych. Dłonie mamy pod brodą. Najpierw rozluźnijmy sobie nogi. Cały czas nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami. A teraz chwytamy za piętę, za stopę i leciutko do pierwszego oporu przysuwamy ją w kierunku pośladka. Do pierwszego oporu. Druga strona. Wytrzymanie. Druga. Wracamy do pierwszej nogi. Druga strona. I ostatni raz ta noga. Wytrzymanie. I druga noga. I za stopę, i do siebie.
A teraz powoli przekręcamy się z powrotem na plecy. Wdech, wydech, nogi mamy w górze. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozciągnijmy sobie jeszcze uda. Chwytamy za kolano, a stopa pierwszej nogi jest na, na kolanie drugiej. Cztery, pięć. Druga noga. Kręcimy kółeczka w kierunku głowy. I zmiana. I zmiana. Jeszcze ostatnia zmiana. I druga strona. Stopy obydwie na macie. Rozciągamy się, kładziemy nogi wygodnie. Dłonie również wzdłuż ciała. Barki leżą na macie. Wdech i wydech. Wdech, wydech, wdech, wydech. Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami. Stopa na macie. Skręcając biodra w bok i podpierając się jedną ręką, bardzo powoli, bo cały czas leżeliśmy, przechodzimy do siadu skrzyżnego. Dłonie na kolanach. Wdech, wydech, wdech, wydech, ręce w bok, z wdechem w górę, rozciągamy się jeszcze raz mocno i z wydechem opuszczamy dłonie na serce i miłego dnia. Do następnych ćwiczeń. Do widzenia.